Mecz zaczął się dla Was świetnie. Graliście do przodu. Potem przyszła czerwona kartka dla Manuela Noiera. Ale nawet wtedy w dziesięciu naciskaliście na rywala. Czy zasłużyliście na 1-1 i dobiewkę? Zawsze w takich przypadkach są mieszane uczucia. Pierwsze, fakty i rzeczywistość. Odpadliśmy z pocharu Niemiec. I to jest trudne do przełknięcia. Ciężko cokolwiek dobrego powiedzieć. Z drugiej strony można spojrzeć na doświadczenie, jakie zdobywa się w tego typu spotkaniach. to wiesz, że teraz. Jutro piłkarze będą smutni, ale jednocześnie sporo wygrają. Mamy w sobie takie przekonanie. W dziesięciu graliśmy dobrze i wielka szkoda, że odpadliśmy. Graliście przeciwko silnej drużynie, jaką jest Leverkusen, ale oni nawet w przewadze nie byli w stanie znaleźć środków, aby się do was zbliżyć. Czy tym bardziej boli was stracona bramka? To nie była szybka kontra, atak, tylko strata bramki po kilku błędach w ustawieniu. Dwie rzeczy. Oni mają duże jakości, nie można o tym zapominać. No i my mieliśmy o wiele więcej sytuacji, mieliśmy dużo przestrzeni. Wykorzystali swój moment, my też mieliśmy trochę pecha. Ja, die um, die Ergebnis steht, können wir nichts mehr nichts mehr ändern, aber jest, trotzdem, Ja, ich, ich schaue jetzt auf, Mimo auf das nächste na Chcę zobaczyć głodny zespół i wówczas jeszcze wiele wygramy. Co zrobiłeś jako nowy trener z Bayerem, z praktycznie tymi samymi zawodnikami, że są oni tak kompaktowi i głodni jak teraz? Osiągnąłeś bardzo dużo. Sam mówisz, drużyna się nie załamała. To oczywiście gorzka przegrana. Mówisz sam, będzie przykro, ale to znów będzie mocny Bayern. Oni wciąż będą topowymi zawodnikami. Przegrywanie czyni cię głodnym. Muszę pokazać sam swoją osobowość innym. Widzieliśmy w poprzednim sezonie, jak ludzie w Niemczech cieszyli się z rozwoju wypadków. Wówczas, jako piłkarz Bayernu, nie potrzebujesz dodatkowej motywacji. Nawet jeśli nie wygraliśmy dziś, wygramy wiele w przyszłości. Wir werden viel gewinnen. Alles klar. Super. Viel Glück.